Uwaga, uwaga, giganty roślinne i wielkie wyprzedaże w Biedronce. Te, które teraz widzicie, draceny, są po 69 zł. Tutaj piękny, piękny fikus Tineke. Cudowna, wspaniała juka. Niestety ja nie mogę ani juki, ani dracena, bardzo bym chciała, bo mam koty i one będą traktowały to jak trawę. Tu jest epipremium złociste, jest fikus dębolistny, tutaj jest robusta, ten taki zwykły, najzwyklejszy z PRL-u. Tutaj jest taki ten drobnolistny z małymi listeczkami, też bardzo fajny, ładny okaz, taki soczysty zielony kolor ma tych listków. I tutaj wyciągnęłam to epipremium i powiem Wam, że wcale nie jest gęste, wcale nie ma dużych liści i za te pieniądze mnie nie opłaca. Tutaj 89 zł i ona była zapakowana u mnie w koszyku, ale ją zostawiłam ze względu na to, że każdy liść miał żerowanie jakiegoś robala i wolałam nie ryzykować. Tu jeszcze ogromny bananowiec, naprawdę ogromny. Kamera tego nie oddaje, uwierzcie mi, że to było wielkie. No to już taki przeżytek, nie? Każdemu się chyba przejadło, ale melduję, że są Thai Constellation cały czas. To jest ta eszewieria, czy jak to się tam mówi. Ja wiele razy próbowałam i te są ogromne. To mi się tak bardzo podoba, ale mi coś nie wychodzi. Był u mnie na wózku też filodendron Birkin, malutkie, fajne paprotki i też bardzo wdzięczne wielkości juki. Wrzosy się już pojawiły do koloru, do wyboru. Tutaj jest 50 chyba 4 zł. Pachira. Też się nad nią zastanawiałam, bo bardzo mi się podoba pachira. Też były draceny i alokazje, które zobaczcie, mają naprawdę duże i ogromne liście. Mini kaktusiczki. Tu jest wózek wyprzedażowy i trafiła się tu kalatea. Tutaj jest Livistona, aglaonemy, mniejszy zamiokulkas Raven i na dole paprotki. Zagroszowe sprawy, ale takie se, zwykła deliciosa Monstera. I widzicie, tu są dwa w koszyku, ale Dieffenbach je odłożyłam, bo bałam się, że jednak gdzieś ten robal jeszcze tam może być.